Drodzy Państwo, polecam wszystkim książkę, nowe wydanie książki Wyzwania Wzrostu profesora Flamholtza. Jest to unikalna pozycja, która pozwoli Państwu spojrzeć na biznes w nieco niestandardowy sposób. Pomoże stworzyć strategię, wdrożyć strategiczne planowanie, ustawić główne cele w organizacji i tak jak było to w naszym przypadku, nie przespać ważnego momentu w rozwoju firmy. Polecam współpracę z Fundacją Inventity, ponieważ jest to profesjonalny sposób na wdrożenie pewnych bardzo praktycznych koncepcji zarządzania do swojej organizacji. I jestem bardzo dumny z tego, że mogłem się przyczynić do tego, aby nowa wersja tej książki została wydana w Polsce.